Jak zobaczysz taki domek w lesie, to uciekaj. Kliknij strzałkę i zapisz ten film dla większego zasięgu. Jak wiecie, w lasach można spotkać dużo ruin. Ale dużo osób mówi też o tajemniczych małych domkach, które według wielu są zamieszkiwane. A dokładnie chodzi tutaj o wróżki, które według wielu można spotkać w lasach, a w takich domkach mniejszych od człowieka mają mieszkać. A takie domki możemy zobaczyć też w polskich lasach. Jak zobaczysz tak
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma.
And sing this little song. Run, rabbit, run, rabbit.
Run, run, run.
Run, rabbit, run, rabbit.
Run, run, run.
And sing this little song. Run, rabbit, run, rabbit.
Najstraszniejsze zdjęcia.
Uciekaj, jak go zobaczysz w twoim mieście. Kliknij strzałkę i zapisz ten film dla większego zasięgu. Jest to Gryglicki, czyli postać, której początki zaczęły się w latach 80. Gryglicki jest polskim skinwalkerem, czyli postacią, która ma umiejętność zamiany w cokolwiek lub w kogokolwiek. I jak możecie się domyślić, nie ma do ludzi dobrych zamiarów. Według opowieści postać ta pojawia się razem z mgłą i wydaje dziwne, nieludzkie odgłosy. Dodatkowo pojawiły się też informacje, że postać może do nas pukać, ale nie w drzwi, tylko w nasze okna. I najczęściej może stać się to wieczorem, ponieważ postać ta lubi noc.
Polskie niepokojące teorie. Part 2. Będzie dobrze. Na początku filmu widzimy kobietę, która mówi, że ma dla nas ważną wiadomość. Po chwili dodaje, będzie dobrze, a następnie dzwoni domofon, po czym film się kończy.
Statua Wolności przyłapana na kamerze. Statua Wolności.
O, jaka słodka zgubiła. O, jaka słodka, zgubiłaś się? Hej! Chodź, zabiorę cię. Ała, tu!
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Piękny świat.
O, jaka
Statua Wolności przyłapana.
Polskie niepokojące teorie. Part 2. Będzie dobrze. Na początku filmu widzimy kobietę, która mówi, że ma dla nas ważną wiadomość. Po chwili dodaje, będzie dobrze, a następnie dzwoni domofon, po czym film się kończy. Kim jest ta kobieta? Nazywa się Dominika i jest artystką wizualną. Najbardziej interesuje się sztuką i jest laureatką pewnego konkursu. Jednak historia filmu nie jest do końca znana. Film jest stosunkowo prosty, a sama twórczyni nie wypowiada się na temat jego przesłania. Mimo to, można go uznać za część polskiej internetowej legendy, ponieważ zdobył aż 5 milionów wyświetleń, wywołując liczne spekulacje. W rzeczywistości jest to po prostu zwykły film.
Statua Wolności.
O, jak
Love you. Love you too.
Jeśli posprzątasz pokój, to będzie czysty. Mądre fakty, których nie znałeś. Założę się,
Tu nie ma hasła Wi-Fi.
The apple. What?
Niewyjaśnione nagranie.
She's on. All right, let's take a look.
What do you think's in there?
I don't know. I guess nothing.
Niewyjaśnione nagranie.
Sleep, clown leave me. Can't sleep.
Maybe Pam will do it. Hold on.
I wear women's underwear and then I go to strike a pose in my full-length mirror. I cross my legs just like a queer, but my libido is strong when a lady is near. Yeah. Oh, what the signs? Is straight man straight? Is it the boxer in the brief or a 12-ounce steak? Nah, I tell you what, a woman loves most. It's a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth and it's naked. It's verbatim and it's shaking. Na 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 na. No more no more listless invitation.
I live by a hospital, and every day I go out walking past the safety windows. I see people dying there, but my tender age makes it hard to care. The incinerator and the big smokestack. It's a phallic symbol and it makes me laugh.
Po co ci te myśli? Przecież wiesz, że chcę. A co jeśli spróbujemy, może uda się.
Po co ci te myśli? Przecież wiesz, że chcę.
Która woda to mocny gaz?
Zobacz, w Japonii
No przestańcie mnie oznaczyć przy tym TikToku, to nie jestem ja, tutaj nie ma żadnego
Czy wiedziałeś, że jeśli staniesz przed lustrem o 3:00 w nocy i krzykniesz
Ludzie, którzy normalnie ozdabiają swoje domy na święta. Ludzie, którzy nie mają na co wydać pieniędzy.
Ej, dobra, dobra. Tak o. Tu jest jeden księżyc. Oddalam, trochę muszę przyciemnić.
Horrory, których nie da się obejrzeć do końca. Numer 5. To my. Rodzinna wyprawa zamieniona